To będzie straszne, jak tu coś podejdzie. Co to, co to za dźwięk? Ktoś krzyczał. Hej, wszystkim z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku Zagubionego Brata. Brat się nam zg- chociaż nie powinienem tak mówić. Brat się nam zgubił. I musimy go oczywiście znaleźć. I w sumie tyle wiem o tej grze. Mamy jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty, to dawno było. Mój brat Ethan się zgubił, nie ma go przez dwadzieścia cztery godziny, nie daje znaku życia. Poszedł się wspinać na Czerwoną Górę. No spoko, to raczej po prostu nie żyje. Powinien wrócić do domu wczoraj. Poszedłem do lokalnej policji, powiedzieli, że nie mają wystarczająco ludzi, żeby go szukać teraz. Nie no, spoko. To mnie akurat nie dziwi, więc poszliśmy szukać go sami, jesteśmy w samochodzie. Wiem, że to horror i powinno być poważnie, ale czy mogę wjechać w drzewo? Czy mogę... <laughs> Nic się nie stało. Poczekajcie, bo nasz brat jest w górach, to musimy zboczyć pewnie z trasy i pojechać jakoś... Nie da się jechać tędy. Dobra, skrimi poważnie. Skrimi poważnie, to jest horror. Jedziesz drogą, na spokojnie. Mam nadzieję, że mi tu nic nie wyskoczy. O, mogę światło wyłączyć? Czemu leci taka muzyka w ogóle? Przecież powinien to być poważny horror. Dobra, jedziemy. Mam nadzieję, że mi tu żaden łoś albo nic nie wyskoczy, albo człowiek, co najważniejsze. O, mamy jakieś znaki. Ta... <laughs> Że sarny mogą wyskoczyć, super. Mam nadzieję, że to będą sarny. Muzyka się trochę ściszyła. No spokojnie, tu, tu pisało, że może być ślisko, spoko. Jedziemy dalej. Ile mamy paliwa swoją drogą? Nawet nie widać, ile mamy paliwa. Widzę światło, światło widzę. O, ktoś jedzie, ciekawe, czy się zatrzyma. Umarłem od wypadku. Dobra, wcielamy się w postać już tak całkowicie. Jedziemy odnaleźć naszego brata. Mamy stację benzynową. Ktoś jedzie znowu. Tym razem w niego nie wjeżdżamy. O, zobaczcie, tu więcej samochodów jeździ, okej. Czy mam zajechać na stację benzynową? Jedziemy na tą stację. Powinienem zaparkować na stacji benzynowej i zapytać, czy widzieli mojego brata. Dobra, parkujemy jakoś. Wychodzimy z naszego samochodu. Jak to jest strasznie! Czy mogę ukraść samo... No, przepraszam, przepraszam, już nie będę, już nie będę. <gasps> Wow! Elektryczne drzwi w takich czasach? Dzień dobry. Co to jest za pan? Po co ci wózek na stacji benzynowej? Możemy z nim porozmawiać. Czy widziałeś mojego brata? Czego chcesz? Szukam swojego brata, który zaginął gdzieś tutaj. Sorry, ale to nie mój problem. Nie no, super, Dzie- dzięki za pomoc. Nie powinieneś po prostu podchodzić do ludzi w ten sposób. Czemu? Szczególnie tutaj? Dlaczego? Co masz na myśli? Posłuchaj mnie, stary. Aha, czyli pracował do późna, chce sobie wziąć jakieś batony, piwo i wracać do domu. Dobra, nie gadamy z nim. Nie gadamy z nim. Sorry, brat mi zginął, a ten <laughs> piwo jest ważniejsze. Nie no, super.
Czy pan, pan jest miły? Na pewno ten pan jest miły. Zobaczcie, ma brodę, jest ubrany jak drwal do przecinania ciał. Zobaczmy, co mogę dla pana zrobić? Szukam brata. Powinien wrócić do domu wczoraj, ale podaj... <laughs> Spoko, szukam brata, każdy wie, kto to twój brat. <laughs> Jak twój brat wyglądał? No i super, to jest super pytanie. Brązowe włosy, nawet wysoki i miał zielony plecak. Daj mi pomyśleć na sekundę, okej. Myśli. Zobaczcie, widział naszego brata! Przyszedł tutaj i kupił parę rzeczy, okej. Próbujesz go znaleźć, czy powiedziałeś policji? P- powiedziałem, ale nie chcą go szukać. Powiedzieli, że ktoś musi zniknąć na czterdzieści osiem godzin, żeby zacząć go szukać. To nie pierwszy raz ktoś zniknął tutaj. No nie, no już mnie dreszcze przechodzą. On mówi, że tu jakieś dziwne krzyki są w lasach i dziwne dźwięki. Specjalnie w nocy. Nie no, super, super, że, super, że mi teraz to mówisz. Czemu ja w ogóle go szukam w nocy? Dziękuję, upewnię się, że będę bezpieczny. Dbaj o siebie, mi powiedział. Dobra, kradniemy temu gościowi samochód, bo mnie wkurzył. Nie da się, ma starego Mercedesa, ale fajny Mercedes w sumie. W sumie w tych czasach był nowy. Nie potrzebuję... My mamy M trójkę jakąś! Przecież... Widzowie, jesteśmy z przyszłości. Ten samochód wyszedł w jakimś dwa tysiące ósmym, czy, czy coś takiego. Czekajcie, nie mogę wejść do auta. O co chodzi? Czy może jeszcze coś sprawdzić tutaj? Tutaj nie mogę przejść. Zobaczmy, jakie tu są samochody. Co? Czy ja mam iść tam? Bez samochodu mam tam... Nie! Dajcie mi ten sam... Ja tam wjadę! Ja tam nie! Ja mam iść na piechotę? Dobra, dobra, idziemy, idziemy. Co może się dziać w lesie, w nocy, w górach? Już same niedźwiedzie są niebezpieczne, a tu jeszcze jakieś dziwne krzyki są. Dobra, na spokojnie, Skrimi, na spokojnie, na spokojnie. Za nami nic nie idzie, nic nie idzie, dobra. <gasps> Mogę biegać, biegniemy tam. W sumie powinienem wołać brata. Bracie! Acie, acie, acie. <laughs> Mamy jakiś namiot. Czy kto, ktoś śpi tutaj? O, namiot mojego brata wygląda inaczej, ale sprawdzę to. Dobra, sprawdzamy. Sprawdzamy. Zobaczmy, czy tutaj ktoś jest. Halo. O! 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 Jezu. <laughs> Kim jesteś? Wystraszyłeś mnie. To ty mnie wystraszyłeś. Jezu. Dobra. Dobra, daj mi spokój, ja już sobie idę. Czemu jesteś w zwykłej koszuli? No, no dobra, wyszedłeś z namiotu, ale <laughs> przepraszam, przepraszam, szukam swojego brata, który zaginął gdzieś tutaj. Czemu w ogóle ktoś stwierdził, że będzie sobie namiotować w takim strasznym lesie? Nie, nie widziałem go. Dobra, do, dobra. Czekajcie, w sumie nawet nie powiedziałem mu, jak wygląda nasz brat. Chociaż on wygląda trochę jak nasz brat. Trzy kropki. Powiedział wcześniej, stary, jestem po prostu gościem, który lubi tutaj sobie nocować w namiocie w zimnych temperaturach. Dobra, <laughs> spoko, nie czepiamy się jego, każdy ma inne zainteresowania.
I powiedział, że nikogo nie widział od dni. Czy planujesz iść dalej w las? Tak, przeszukam ten teren. Mam nadzieję, że znajdę tutaj mojego brata, a przynajmniej jego ślady. Patrz, pewnie pomyślisz, że jestem jakimś narkomanem albo coś w tym stylu, ale ostatniej nocy miałem namiot trochę na północy i słyszałem dziwne dźwięki idące z lasu. Co? Nie! Brzmiało jak jakieś dziecko płaczące, ale nic nie widziałem. Wystraszyłem się. Nie wiem, co to cryptid, ale to było jakieś tajemnicze. O właśnie, nawet on nie wie, co to znaczy. Co masz na myśli? Czy masz coś do samoobrony? Okej, o to mu chodzi. Masz na myśli broń? Nie, nie mam. Więc nie powinieneś tutaj być. To jest za bardzo niebezpieczne wchodzić jeszcze głębiej do lasu w nocy. Nie zatrzymam cię i idę spać. Ostatnia rzecz. Ne <laughs> Nie podchodź do namiotu w nocy w lesie. Prawie w ciebie strzeliłem. On wraca do namiotu. Mam taką nadzieję. Wracaj, wracaj do namiotu. Mogę się przespać razem z tobą. Poczekam na dzień przynajmniej. Dobra, idziemy. Mam nadzieję, że on nas nie będzie gonić. Podbudował mi mega atmosferę w tej grze. Jest naprawdę strasznie. Zobaczcie, on się już schował. Idziemy, idziemy. Liczymy na szczęście, żeby żadna zwierzyna na nas nie wyszła. Albo żaden potwór. Albo dziecko płaczące, co on wcześniej mówił. Jezu, ja nic nie widzę. Jak ja mam to przejść? Co? Co to za dźwięki? Słyszałem jakieś dziwne dźwięki. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Albo to już w mojej głowie sobie wymyślam. Okej, jesteśmy wysoko. Jesteśmy mega wysoko. Robi się bardzo zimno. Powinienem postawić tutaj namiot. Mam namiot? Dobra, super pomysł. Super pomysł. To nie mogłeś wcześniej tego namiotu postawić. Stawiamy namiot tutaj pod kamieniem. Będzie cieplej. O, nawet się nie da. Moje ręce zamarzają. Ciężko się buduje namiot. No ale świeć sobie chociaż. Dobra, mamy namiot i chyba idziemy... Nie! To <laughs> będzie straszne, jak tu coś podejdzie! Jest zimno, ale zasypiam powoli. Oby nie na zawsze. Co to, co to za dźwięk? Ktoś krzyczał. Nie wiem, czy to było prawdziwe, czy sobie tak wyobrażałem. Muszę zobaczyć, może mój brat prosił o pomoc. Nie, no nie. Mam szukać kogoś teraz. O! Krzyczy ktoś tam! Tam jest światło! Ktoś biegnie chyba! To jest jakiś namiot jednak. Czekajcie, biegniemy tam. Albo jakaś chata, to jest chyba cała chata. Bracie! Gdzie jesteś? Ktoś tam leży chyba. Nie ma już krzyków. Nie ma już krzyków, to jest najgorsze, że nie ma krzyków. Halo! Nie! Latarka! Latarka mi pada! Czemu w takiej chwili? Dobra, to jest chyba opona. Dobra, to jest opona. Niepotrzebnie się bałem. Mojego brata plecak jest całkowicie pusty, nie ma tam nic. Okej. Czyli to może był nasz brat. Czy jest coś w środku? Nie wiem, nie wiem, czy chcę tam wchodzić. Nic nie widzę w środku, zobaczmy. Nie no, to, <laughs> to jest straszne. Halo, bracie, bracie! Jezu, tu jest jakiś nóż! To jest, tu kogoś torturowali Chyba. Halo? Nie mogę nic zobaczyć. Nie no, tu jest niebezpiecznie. Tu jest niebezpiecznie, powinniśmy wracać. Zobaczmy, czy coś jest z tyłu, albo czy są jakieś ślady tutaj. Co? Ktoś zrobił zdjęcia moich, mojego auta. No rozumiem, że B M A ładna, ale namiotu też zrobił. <gasps> To jest zabójca, ja... Aaaa! Co? Moje ciało nigdy nie zostało znalezione. I to jest koniec! Dobra, to było straszne. Piszcie, czy chcecie więcej odcinków z takich gier, bo jest ich naprawdę dużo. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa!